Zapytać, czy, chciałam zapytać, czy możemy Cię nagrywać. Odcisz się proszę i możesz odpowiedzieć.
E, tak, możecie.
Super, dziękujemy i zapraszamy.
E, mam na imię Ela, jestem alkoholiczką. Ja pozwolę sobie jeszcze przeczytać dłuższą wersję, którą mamy w Wielkiej Księdze. Problemy związane z pieniędzmi, własnością i władzą mogą z łatwością odwieść nas od naszego głównego celu duchowego. Dlatego uważamy, że znaczący majątek, który okaże się naprawdę potrzebny dla A A, powinien być osobno zarejestrowany i zarządzany, dzięki czemu oddzieli się sprawy materialne od duchowych. Grupa A A jako taka nigdy nie powinna prowadzić interesów. Instytucje wspomagające działalność A A, na przykład kluby czy szpitale, które wymagają sporego majątku lub administracji, powinny być zarejestrowane i zarządzane oddzielnie, by w razie potrzeby grupy mogły swobodnie z nich zrezygnować. Instytucje te nie powinny używać nazwy A A. Zarządzanie nimi powinno spoczywać jedynie w rękach tych ludzi, którzy je finansują. Jeśli chodzi o kluby, to zwykle preferujemy, by kierowali nimi członkowie A A. Szpitale i inne zakłady rehabilitacyjne powinny natomiast pozostać całkowicie poza obrębem A A i mieć właściwy nadzór medyczny. Chociażby grupa A A, chociaż grupa A A może współpracować w takim, z takim, z kim zechce, przepraszam. Współpraca ta nigdy nie może przybierać charakteru związku rzeczywistego lub domniemanego z inną organizacją i nie może też jej popierać. Grupa A A nie może z nikim się wiązać. Dla mnie ta tradycja mówi o tym, że jedynym i głównym celem wspólnoty A A jest niesienie posłania alkoholikowi, który wciąż jeszcze cierpi. Wszelkie sprawy finansowe, które są powiązane ze wspólnotą, no bo jak wiemy, sprzedajemy literaturę, robimy wiele różnych inicjatyw, spoczywają na barkach B S K i po to ono zostało stworzone. I ja tak to rozumiem. Jeżeli na przykład zdarzyła mi się sytuacja, gdzie byłam na meetingu i w trakcie meetingu przyszedł ksiądz z opłatkiem, stół był zastawiony, no i ewidentnie było czuć, że są to święta Bożego Narodzenia, no to jest to niezgodne z tradycją właśnie szóstą, bo my się nie łączymy z nikim.
I nie ma nic złego w tym, że po meetingu coś takiego nastąpi, ale w trakcie ta- meetingu nie powinniśmy tego robić, bo jest to niezgodne właśnie z szóstą tradycją. Ja tak, ja tak to rozumiem. Więc wszelkie takie inicjatywy, dlatego też ważnym jest, żeby na przykład jak wynajmujemy salkę, czy od księdza, czy tak jak ja się spotkałam z tym, że od GOPS-u wynajmujemy salę i nie możemy się z nimi rozliczać finansowo, ale mogliśmy na przykład, umówiliśmy się tak, że będziemy kupywać jakieś rzeczy do sprzątania, nie? W każdym miesiącu za pięćdziesiąt złotych, żeby nie było sytuacji takiej, że ta pani z GOPS-u do mnie przyjdzie i powie: słuchaj, bo my tu mamy taką e, rocznicę e, tego budynku, e, to byś tam wzięła te dziewczyny ze swojej grupy i pomogła mi to obsłużyć. No bo wynajmujesz od nas salę za darmo, to mogłabyś to zrobić. Dlatego nie, nie powinniśmy też takich sal wynajmować za darmo, nie? Za, za tą przysłowiową dwadzieścia złotych już jest okej, nie? Bo nie jesteśmy nic nikomu winni. I tak samo ja to odbieram trochę w życiu prywatnym. Kiedy, kiedy ja mogę pomóc, no to oczywiście pomagam i robię to bezinteresownie, ale są sytuacje takie, sama zresztą tego doświadczyłam na, na, na własnej, na, to jest moje doświadczenie, że ja po prostu w pewnym momencie mm, zobaczyłam, że dużo ludzi mi pomaga i miałam takie, taki moment, że zaczęłam to wykorzystywać, nie? A ja też nie mogę tego robić. Więc jeżeli mam znajomego mechanika we wspólnocie i jest to jakaś tam naprawa, no to owszem, on może mnie policzyć taniej, nie? Ale ja chociaż część powinnam mu zapłacić, bo ja na przykład później wstydziłam się zadzwonić drugi raz. Bałam się go spotkać na meetingu. I tutaj też muszę, muszę tą tradycję zachować, nie? Ale to tak jak mówię, to są moje doświadczenia i to, jak ja to rozumiem. Cóż jeszcze mogłabym Wam powiedzieć? Wszelkie pielgrzymki, wyjazdy, imprezy, tak jak są rocznice różnych grup, To wszystko jest pod szyldem A A. No i zazwyczaj jest to powiązane z religią katolicką. I tego też nie powinniśmy robić, bo jeżeli ja w preambule słyszę, że nie łączymy się z żadnymi religiami, a później przychodzę na meeting i jest właśnie Boże Narodzenie, Wielkanoc, e, no jest organizowana pielgrzymka z szyldem A A, no to już na samym wstępie jestem nieuczciwa. Bo jak mogę czytać, że nie łączymy się z religiami, a za chwilę mówić, no tutaj ksiądz zabierze głos na parę minut. Czy to byłby ksiądz, czy jaki, jakikolwiek inny reprezentant we wspólnocie, nie? Ja mam pamiętać o tym, że ten meeting jest stworzony po to, żeby drugi alkoholik dostał taką samą możliwość wyzdrowienia z alkoholizmu, jaką ja dostałam, nie? I ja mam na tym meetingu mówić o tym, co ja zrobiłam, że dzisiaj jestem w tym miejscu, w którym jestem, nie? I, i niczym innym na tym <laughs> meetingu nie powinnam się zajmować, bo tak jest też w preambule i właśnie e, tak też widzę tą tradycję szóstą, że e, jedynym moim celem e, jest trzeźwienie. Ja nie wiem, e, co ma zrobić e, narkoman, e, czy osoba, która ma kłopoty, nie wiem, e, bulimiczne czy anorektyczne. Ja nie wiem. Ja wiem, co mi pomogło na alkoholizm, ale na nic innego. Był, nie wiem, to chyba w dwanaście na dwanaście jest ta historia opisana tego szpitala, który miał powstać, że na parterze tam będzie um, oddział szpitalny, na pierwszym będą dawać kredyty, na drugim coś tam, już dokładnie też tej historii nie pamiętam, no ale to wszystko nie wypaliło, nie? Bo tam nie było jednego głównego celu, nie było trzeźwienia. I stąd też, tylko właśnie nie, nie pamiętam, nie zdążyłam tutaj sobie tego mm, przypomnieć, czy to nie jest z siódmej tradycji, czy ja po prostu nie pomyliłam, bo te dwie tradycje mi się łączą po prostu. No i chyba tyle na, ze swojego doświadczenia <laughs> mogę, e, mogę Wam powiedzieć, bo e, też taką jedną ważną rzecz e, we wspólnocie usłyszałam, nie? Że e, tradycje to są doświadczenia, które zebraliśmy po drodze, odkąd e, wspólnota powstała. I ja cały czas się tych tradycji uczę, nie? I cały czas widzę coś nowego. Ja przeczytałam tradycję z jedną dziewczyną, e, nabrałam jakiegoś doświadczenia, miałam taki niedosyt, że ja tak nie do końca je rozumiem. Przeczytałam z drugą dziewczyną, e, teraz sama <laughs> czytam, dziewczyna mnie poprosiła o to, żebym przekazała jej tradycję i też mam poczucie, że, że widzę coś innego w tych tradycjach, nie?
Bo też dłużej już jestem na programie, też inaczej na pewne rzeczy patrzę, też inne rzeczy mają dla mnie znaczenie, więc mam <laughs> takie poczucie, że to jest prawda, że tych tradycji, tak samo tak jak i programu, myślę, trzeba po prostu doświadczać na co dzień. Tylko no właśnie muszę, muszę, że tak powiem, przeczytać, dlaczego ta tradycja jest taka, a nie inna, skąd ona się wzięła, a to wszystko mamy w naszej literaturze, bo tradycje mamy opisane i w Anonimowi Alkoholicy wkraczają w dojrzałość, i w dwanaście na dwanaście, i w języku serca. E, więc, e, więc dużo jest o tych tradycjach. Ja tutaj tak pokrótce i ze swoich doświadczeń chciałam Wam to przedstawić, bo ja tak najłatwiej rozumiem, więc e, jeżeli byście miały jakieś jeszcze pytania, to, to spróbuję odpowiedzieć na tyle, na ile, na tyle, na ile wiem. Ale tak to wygląda z mojej strony. Bardzo Wam serdecznie dziękuję, że dzisiaj mogę tu być z Wami i że mnie zaprosiłyście, i pogody ducha.